Zapytaliśmy świdnickich seniorów, co sądzą o tegorocznej rewaloryzacji rent i emerytur. trzy i jedna dziesiąta procent to niewiele, twierdzi większość pytanych osób. Naszych rozmówców najbardziej jednak drażni to, że ci, co mają najmniej, dostaną najniższe podwyżki. Z kolei ci, którzy mają zadowalające świadczenia, mogą liczyć na jeszcze więcej.
Ja <clears throat> tylko z tego żyję, bo ja mam emeryturę tysiąc siedemset złotych i obaj z żoną żyjemy z tego. I to jest bardzo dobre.
Bardzo się cieszę, bo za mało do życia, a za dużo do śmierci.
No to są kpiny, podwyżka emerytur. trzy i jedna dziesiąta. Najśmieszniejsze to jest to jedna dziesiąta. Bo tak jak ja mam tysiąc złotych emerytury, no to są kpiny, nie?
Ja w złapie dziewięćdziesiąt dwa, teraz chodzę nie wiadomo, mam już do, do wyumarcia, tylko mam tego psa, a moje wszystko, co, co panowie mówią, to, to jest najlepsze, najśliczniejsze.
W podwyżkach to ja bym wolała, chciała, jak podniosą, to pewnie, że...
Ale będzie chyba trzy procent, nie? No tak jest.
A,
Ale jesteśmy zadowoleni, że coś dostaniemy.
że,
O.
No, tam dostaniemy grosze.
Kto nie dostanie?
Więcej wezmę, jak dadzą.
no.
Jedynie mamy taką uwagę, że ci, co mają najmniej, to dostają najmniej. A ci, co mają dużą emeryturę, to dostają więcej. I z tym tylko mam takie, takie mały żal i, i, i że to jest niesprawiedliwe.
Ja jestem zadowolony, nawet z tego, co dostałem parę złotych. Dla mnie wystarcza.
To są kpiny.